Jesteśmy na spotkaniu ministrów państw NATO w kwaterze głównej w Brukseli. To jest inaugurujące spotkanie w tym roku. Bardzo ważne oświadczenie, od tego zacznę, podsekretarza stanu, zastępcy Pete'a Hegsetha, pan sekretarz Colby zabierał głos. To była już zupełnie inna emocja niż rok temu, kiedy dochodziło do pierwszych zmian przy nowej administracji prezydenta Trumpa. Wtedy dla niektórych w Europie było szokiem wezwanie do zwiększonych wydatków. Dzisiaj już widzimy odpowiedź. Odpowiedź od Unii Europejskiej, odpowiedź, którą Polska dała jako pierwsza, podnosząc radykalnie wydatki na zbrojenia. Co mówił sekretarz wojny Stanów Zjednoczonych? Bardzo ważna rzecz, że nie będziemy sami. Nigdy nie będziecie szli sami, nawiązując również do słynnego hasła Liverpoolu. Jednym z tematów była rozmowa o operacji Arctic Sentry, która została aktywowana. Każdy z państw został poproszony o rozważenie swojego wkładu w tą operację. Jedność sojuszu, która była pewnie nadwątlona, albo niektórzy stawiali znak zapytania, czy ona dalej istnieje, została na dzisiejszym spotkaniu ministrów potwierdzona. Jedność sojuszu od Stanów Zjednoczonych przez Polskę, Danię, inne państwa europejskie, Kanadę, od tych, którzy stanowią o największym potencjale, do tych, którzy są zawsze ważni, bo każdy z członków NATO jest istotny. Ważna rola też Turcji. Miałem okazję na kilka bilateralnych spotkań z ministrem obrony Szwecji. Niedługo wizyta króla Szwecji w Polsce wraz z delegacją prawie całego rządu. Będziemy wtedy pokazywać kolejne etapy programu Orka, czyli pozyskania 3 okrętów podwodnych dla polskiej marynarki wojennej. Wspólnie właśnie Francja, Niemcy, Polska, Szwecja podpisaliśmy ważny list intencyjny o nabywaniu zdolności rażenia, dalekiego rażenia, precyzyjnego dalekiego rażenia powyżej 500 km. To jest absolutnie jedna z dwóch kluczowych działań NATO i Polski, czyli systemy dronowe i antydronowe i daleki, precyzyjny zasięg. To są dwa najważniejsze elementy odstraszania obrony, strategii odstraszania obrony i polskiej, i natowskiej. Rozwój tego typu inicjatyw jest nam potrzebny. Wspólnie z Norwegią przystąpiliśmy do zaproponowanego przez Słowację miejsca ćwiczeń, miejsca treningu na właśnie dalekiego rażenia na poligonach słowackich. Już 10 państw do tego przystąpiło, Polska i Norwegia w dniu dzisiejszym. Do tego rozwój zdolności dronowych. Ja w swojej wypowiedzi miałem okazję też zaprezentować te ostatnie umowy, zwiększanie potencjału obrony przeciwko dronom, czyli program SAN.